Szczęść Boże wszystkim. Um, tutaj słychać? Teraz, teraz. Dobrze, aha, to i to. Um, chciałam się podzielić takim e, moim doświadczeniem e, z życia, z ostatnich lat, takiej właśnie walki duchowej i w jaki sposób e, Pan Bóg mnie nauczył przez to przechodzić, że z jednej strony e, w tych przykładach, które podam, będzie widać, że z jednej strony mamy nasze emocje, lęki, które nas atakują, a jak wiecie, nad emocjami nie mamy do końca kontroli, bo to jest jak wiatr, który wieje, po prostu on jest. Rozpozna- rozpoznajemy to, że jest. Kontrolę mamy nad naszą, nad naszą głową, nad słowami, nad wiarą i za to też odpowiadamy przed Bogiem, a często oskarżamy się za te emocje, które do nas przychodzą, więc takim wyjściem dla mnie z tej sytuacji jest, że nie oskarżam się za emocje, które teraz mam, że jakiś tam płacz, lęk i tak dalej, tylko mówię, Panie Jezu, niech się Twoja wola stanie. I chociaż nawet ciężko mi wierzyć w te słowa, które mówię, ale je mówię. I faktycznie Pan Jezus powiedział do świętej siostry Faustyny, że, że większe skarby to są dla Niego, jeżeli właśnie w takich cierpieniach, jak nasze takie Ogrójce, mówimy, niech będzie wola Twoja, ufam Tobie, niż po prostu tak, nie? Sobie mówimy, Jezu, ufam Tobie, nic się nie dzieje, to mam dużą wiarę i tak dalej. Więc nauczyłam się rozróżniać w moim życiu to i przechodzić właśnie do wiary i do słowa, opierać się na Słowie Bożym. Na przykład mieliśmy takie jedno doświadczenie, kiedy modliliśmy się o, o dziecko i czekaliśmy na dziecko piętnaście lat. Często jeździliśmy też na rekolekcje, były też modlitwy wstawiennicze i zawsze było jakieś słowo, że, że to dziecko będzie, ale dziecka nie ma. I nie, i nie było jakiś dłuższy czas. I um, kiedy jakiś smutek mnie ogarniał, to um, też słowami się pocieszałam. Bóg zna swój czas, Bóg ma swój czas, będzie w odpowiednim czasie. Jezu, ufam Tobie. I wiadomo, że gdzieś mnie to bolało, uderzało, ale właśnie w ten sposób uciekałam od tego. Albo jak um, miałam ataki ze strony innych, że musicie coś robić w tym kierunku, um, macie tutaj in vitro za darmo, bo mieszkaliśmy za granicą. Ja mówię, nie chcę za wszelką cenę dziecka. Albo inna koleżanka mówi, Bóg jest niesprawiedliwy, tyle cudów się dzieje, gdzieś tam kogoś uzdrawia, a, a wam nie pomaga z tym dzieckiem, przecież wy tyle robicie dla tych ludzi, a Bóg wam nie pomaga. I też mówię, i też mnie tak oświeciło wtedy w tym momencie, mówię, zobacz, jesteś malarką, jakby ktoś Jakby ktoś oceniał twój obraz, jak ty robisz ten szkic dopiero w początku, jakbyś się czuła? Ja mówię, Bóg zna swój czas. On zaczął malować ten obraz i on to dokończy. I, i też e, z zewnątrz ona myślała, że mnie to nie dotyka, a w środku mamy swoje cierpienia, nie? To jest zawsze atak i to wszystko oddajemy Bogu, to jest bardzo cenne. E, potem e, choroba męża, e, jak, jak zachorował, e, zachorował na, na serce po dwóch chorobach śmiertelnych w sumie, które, które ma, też wpadłam w taki lęk, że teraz już mamy to dziecko, teraz zostanę sama i pamiętam tą, tą noc, przepłakałam całą noc, jeszcze w tym dniu się od, dowiedziałam, że moja mama ma chorobę śmiertelną. Dwa lata temu odeszła do domu ojca. I no, było mi ciężko, ale pamiętam, przez łzy krzyczałam, niech będzie wola Twoja, a tutaj mnie szarpało w środku, że boję się, tak, że... Um, I pamiętam potem, jak się, jak się modliłam, bardzo często też otwieram Pismo Święte na modlitwie, tak na chybił, chybił trafił i to, co czuję w sercu, często się w Piśmie Świętym po, po, potwierdza. I na przykład tam dostałam takie słowa um, w kierunku e, dodaję, e, dodam, dodam mu, mu lat życia, bo e, wysłuchałem Twoją modlitwę. Także niesamowite, po prostu mnie to ścięło z nóg, że Pan Bóg tak szybko i tak konkretnie odpowiada przez Pismo Święte. Też kiedy się modliliśmy o dziecko, tam może trzy lata przed zajściem w ciążę, okazało się, że, że mam, że jestem bardzo chora i poddałam się operacji też wtedy i miałam też taki lęk, że, że może z tego być, być rak, że zamiast dziecka to będzie śmierć, w ogóle taka beznadzieja. I pamiętam, szłam ulicą w kierunku kościoła i tylko płakałam i płakałam i gdy chwyciłam nóg Pana Jezusa, właśnie tych ran z płaczem, mówiąc, niech będzie wola Twoja, a tutaj w środku taki, taki lęk, że, że ja będę umierać i tego dziecka nigdy się nie doczekam i mój mąż, że sam zostanie. I pamiętam um, przy tym krzyżu, jak tak chwyciłam tych rąk, to przy, nóg Pana Jezusa, to przyszedł taki, taki pokój nagle z góry, że to wszystko jest atak, że to wszystko są plany Boże, że, że, że Bóg, Bóg działa i faktycznie potem ta operacja mi pomogła, nie, nie przyniosła śmierć, tylko pomogła, ale to dopiero potem zobaczyłam w perspektywie czasu i przez te wszystkie doświadczenia uczę się też, że Pan Bóg przeprowadził cię przez tą sytuację. Nie, jak wpadam znowu w lęk w kolejnej sytuacji, Pan Bóg cię przeprowadził przez to, przeprowadzi cię i też przez to, tak? I Pomimo tych emocji, które mi towarzyszą, e, idę za, za Słowem Bożym, za tym doświadczeniem, które, które gdzieś prze, przeszłam. E, potem, gdy um, pojechaliśmy, um, pojechaliśmy do Ziemi Świętej i po, um, um, po przyjeździe z Ziemi Świętej od, od razu zaszłam w ciążę, też aż, aż nieoczekiwanie. No i oczywiście wielka radość, jestem w ciąży, po piętnastu latach będziemy rodzicami, e, niesamowite przeżycie. E, I znowu następne lęki, bo lekarz mówi, e, w tym wieku ciąża zagrożona, musicie jakieś testy sobie robić, a może być zespół Downa, a za wcześnie się nie cieszcie, bo w tym wieku można poronić. I po prostu z każdej strony taki atak, czy od rodziców, czy od e, lekarzy. Ale tak samo postanowiłam, no przecież jak Pan Bóg dał nam to życie w tak cudowny sposób, to po co ja mam w ogóle się jakieś testy robić, jak, martwić się, ale mimo tego atakuje ten lęk, a szczególnie w nocy wraca. I um, kiedy też pewnego razu e, się modliłam, um, aha, jeżeli pewnego razu się modliłam o to w tym, w tym lęku, jadąc samochodem do pracy, że może stracę to dziecko i też mi łzy popłynęły, dostałam takie słowo, po prostu w myślach przychodzi to, co w Piśmie Świętym tam kiedyś się przeczytało. Właśnie zachęcam was cały czas do, do życia Słowem Bożym, nie? Bo te myśli potem wracają i Pan Bóg przez to mówi, przez te nasze, nasze myśli. Przyszło mi słowo, jak um, jeśli prosisz Boga o chleb, czy da ci węża. Że ja prosiłam o to, o to dziecko, czy Bóg by mi dał, czy Bóg by mi dał um, takie złe przeżycie, że teraz bym miała nagle poronić, gdzie wszyscy wokół mnie się cieszą, że po piętnastu latach wymodliliśmy to dziecko. I, i też mówię, Panie Boże, Ty zacząłeś swój plan nie po to, by zakończyć go brutalnie. Potem, potem poród, okazało się, że wszystko właśnie bez komplikacji, bez żadnej, żadnej jakiejś tam pomocy, bez, bez żadnych testów wcześniej. Jak chodziłam do lekarza, to też wszystko książkowo, pomimo tego wieku. Musiałam też zmienić lekarza na takiego, który nie straszy, że wiek, że coś tam, coś tam, tylko w Luksemburgu mieliśmy taką Polkę, lekarkę, no tak wspaniała kobieta, że ona po prostu cieszyła się razem z nami, widząc to, to serce bijące już w szóstym tygodniu. Mówię, to jest, to jest po prostu niesamowite, to jest cud. Cud życia, co Pan Bóg stwarza po sześciu tygodniach, że już potrafi takie piękne serduszko bić i sobie nie wyobrażam, że kobiety mogą wtedy popełnić aborcję.
Potem tak samo mieliśmy przeżycie z powrotem do Pol- powrót nasz do Polski był około trzech lat, dwa i pół roku temu, kiedy um, czuliśmy mocne powołanie, że nasza misja za granicą po trzydziestu latach się zakończyła, że mamy nową misję w Polsce, ale no nie było łatwo um, rzucić pracę, zostawić swój dom, zostawić swoich przyjaciół. Pojechaliśmy też do Medjugorje na rozeznawanie tego, gdzie Matka Boża nam pomogła się bardzo szybko odpępowić od tego, co, co mieliśmy. I też przyjechaliśmy tacy radośni z powrotem, że tak, że decyzja podjęta, wyjeżdżamy, zostawiamy wszystko, jedziemy do Polski, jeszcze nie wiemy gdzie, ale Pan Bóg nas poprowadzi. Była radość. <laughs> Ale kiedy um, zaczęłam proces w pracy, że wydaje tam, że, że, że chcę się rozejść, że jakieś tam wypowiedzenie, zaczęły się jakieś walki, niemiłe sytuacje, lęki w nocy, co to będzie w ogóle, jak tą pracę e, rzucę, jak nie będzie tych, tych środków na utrzymanie, gdzieś tam chcemy wyjeżdżać, nie wiadomo gdzie. I e, chyba trzecia godzina w nocy i, i nie umiem spać z tych lęków, po prostu mnie trzęsą. Poszłam do innego pokoju, wzięłam Pismo Święte i zaczynam się modlić. Mówię, Panie Boże, daj mi słowo. Otwieram słowo, jak e, anioł obudził e, Józefa w Egipcie, jak byli na wygnaniu, i mówi, weź swoją żonę, swoje dzieci i idźcie do kraju swojego, swoich ojców. Idźcie z powrotem. I też mi łzy popłynęły, takie potwierdzenie, nie? Że, że mamy, mamy po prostu iść do kraju naszych ojców. I tam było jeszcze dopisane, ale nie tam, skąd pochodzisz, do Betlejem, tylko idźcie tam do góry, tam do, do Nazaret. No i my też nie wróciliśmy tam do kraju, nasze, do Polski na południe, skąd pochodzimy, tylko na północ, bo tutaj nas Pan Bóg przyprowadził. I też nie mamy tutaj w ogóle rodziny, nie mieliśmy w ogóle tutaj przyjaciół, nikogo nie znaliśmy, ale um, z perspektywy czasu widzę, jak, jak pięknie tym Pan Bóg poprowadził, że warto mu było zawierzyć, e, ale świadectwa są po to, żeby pokazać wam, że, że to nie jest też bez cierpienia, bez tej walki takiej ogrójcowej i właśnie bardzo, bardzo pomocne to jest zjednoczyć się z Panem Jezusem w tych, w tych właśnie cierpieniach. Wiele razy doświadczaliśmy, czy za granicą, czy tutaj, że jesteśmy całkowicie sami, że jesteśmy bezdomni, zanim się zadomowiliśmy, ale te, te przeżycia też nam pomagały takie, zbudować sobie taki fundament, że, że nie jesteśmy tak naprawdę, że naszym celem to jest Królestwo Królestwo Boże. I tak jak otwarliśmy tą fundację Powrót do domu w tym roku, to jest właśnie powrót do domu, jako że do po, Polonia, która wraca do Polski, ale też powrót do domu Ojca, bo tam jest nasz prawdziwy dom i Pan Bóg z tego wszystkiego wyprowadza naprawdę najlepsze dobro. I na zakończenie, jaka jest z tego nauka, że czasami Pan Bóg jedne drzwi, albo świat jedne drzwi nam zamyka i wtedy staję i ufam, że gdzieś są już te inne drzwi otwarte, które mi Pan Bóg pokaże, ale trzeba chwilę poczekać. Nie może być to już i teraz, tak jakbyśmy chcieli, że już widzieć te, to wyjście, tylko po prostu modlić się i ufać, że gdzieś są te, te inne drzwi otwarte. I jak sobie stawiamy pytanie, czy dobrze, że teraz dziecko, że czekaliśmy te piętnaście lat, tak dobrze, bardzo dobrze. To było najlepsze, co mogło nas spotkać, tak jak Pan Bóg ułożył nasze życie i um, we wszystkim niech będzie Bóg uwielbiony.